Chmurka jest już u nas. Chodź Bella, bo ty jesteś do niej podobna. Chodź. Zobaczcie, jaką piękną dziewczynkę uratowaliście. Założyłem jej czerwony kantar. Założyłem jej czerwony kantar i prowadzę ją teraz do stada. Chmureczkę, którą właśnie uratowaliście. No, zobacz, jak tu ładnie. Chodź, pójdziesz do kucyków. Bella, chodź pomożesz. Chodź pomożesz tu prowadzić chmureczkę, chodź. <laughs> Bella nie chce chodzić. A dalej tutaj przy stajni się trzyma, tu ma jedzonko, ma swoich kolegę i koleżankę. Chmurka, chcę wam podziękować za podarowanie życia. Tak, pójdziesz do koników, chodź. Chodź na łączkę. Polatasz sobie troszkę. Koniec stania. Koniec stania w ciasnych boksach, w jakichś komórkach, nie wiadomo gdzie, w składzikach. Teraz łąka. Teraz spędzisz sobie czas na słoneczku z innymi kucykami. Chodź. No zjedz troszkę trawy. Ty pewnie bydło też trawy na oczy nie widziałaś dawno. No. Chodź tu, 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 tu. Jeszcze w poniedziałek Chmurka miała już zarezerwowany transport do rzeźni, już miała zginąć. A dzięki wam, zobaczcie, kolejny zwierzaczek uratowany. Chodź, chodź Chmureczko do kucyków, chodź, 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 chodź tam, tam jest sianko, chodź. Chodź, idziemy, chodź, tu, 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 to z tej strony, z tej strony idź. No chodź, chodź, zobacz, jak to wajosko jest. Idziemy tam, tam, tam. Tam, tam, tam idziemy. Zobacz, ile tu jest. Tu są starsze koniki, kózki, osiołki, stare dziadulki. Tutaj źrebaczki, widzisz? Jedzą właśnie drugie śniadanie mamę. A ty idziesz dalej. Chodź. Ty idziesz dalej na taki padok, gdzie stoją kucyki. Ale tu ładnie wyglądasz w tym czerwonym kantarze. Ten kantar też dostaliśmy w prezencie od jakiejś miłej pani albo pana. No, wszystko tutaj co jest, powstało tylko dzięki wam. I wszystkie te zwierzaki, które tutaj sobie chodzą, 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 jedzą sianko, żyją tylko dzięki wam. Każdy jeden. Także <laughs> jeszcze raz dziękuję. 174 raz. 174 raz dziękuję za pomoc w ratowaniu tych wszystkich zwierzaczków. A kolejnym szczęśliwcem uratowanym jest Chmureczka. O, zobacz. Trochę tutaj trawy jeszcze zostało. Bo na padokach to słabo z trawą. Chodź, chodź, idziemy. No chodź, idź tędy, tędy, żeby cię było widać, no.
Fajnie, bo chmurka <laughs> jest bardzo miła. Bo ostatnio mam takie doświadczenia, że te białe kucyki, takie siwe, są troszeczkę nerwowe. Bielik mnie kopnął, śnieżek, sasanka. To są takie, no trzeba na nie uważać, tak samo biały też. A chmurka jest grzeczna. Chodź, tędy idziemy, chodź do stada. Zresztą sami się przekonacie, jaka chmurka jest fajna. Jaka chmurka jest fajna, bo przyjedziecie zaraz na dzień otwarty do nas. No. Wszystko musisz obwąchać, wszystko, tak? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? O, zobacz, tam są kucyki. Tam są kucyki, dużo kucyków. Dużo kucyków tam jest. No czekaj, musimy jakoś tak, żeby się było widać ten dobrze. No chodź, tędy, tędy, tędy. Tędy, tędy. Oj, nadepnęłaś sobie na uwiąz, chodź. O, o. Zobacz. O, o. Jakieś nowe znajomości i osiołki się odezwały. Osiołki są, kucyki. Zobacz. Widzisz? Ile kucyków, chodź. Puszczę ci bramą, tam pobiegasz sobie, chodź. O, jakiś osiołek się odezwał. To chyba kapitan, <laughs> bo on ostatnio tutaj strasznie głośno ryczy. Strasznie głośno ryczy ten kapitan nasz duży. O, tak, to kapitan to jest rzeczywiście. A tutaj chmurka idzie do stada. Zobacz, kapitan, chmurka. Co ci sąsiedzi tutaj <laughs> mają z nami, z tymi osłami, to ja nie wiem. W całym Leoncinie słychać podobno nasze osiołki. Jesteśmy sławni z tego powodu. Przyjeżdżają tutaj do nas ludzie na dni otwarte, nie tylko tarczyńcy, ale też tutaj <laughs> sąsiedzi przyjeżdżają też. Przychodzą w gości. No, co tam się dzieje? No, uważajcie, bo tu jest prąd w tym pastuchu. Chodź, chodź, chmureczko, chodź, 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 chodź. Teraz puszczę do stada, zobaczymy, co się będzie działo, ale wiem, że będzie dobrze. Bo to bardzo spokojna klaczka. Zresztą na tym padoku teraz, na tym padoczku zrobiliśmy teraz troszeczkę przemeblowanie. Takie najbardziej zawadiackie kucyki przynieśliśmy tam na tył, oni tam się kopią. Dobra, wpuszczam chmurkę, zaraz wracam.
O, jestem. Zobaczcie, pierwsze kroki chmurki na padoczku. Wszystkie. Tak, wszystkie się nawołujecie teraz. O, prosiaczek widzę przyleciał. Tutaj ładne widzę zbiegowisko kucyków. No. Tam drugie zbiegowisko, tam dalej. No dawaj, dawaj chmurka, biegamy, biegamy. Koniec tego stania stajni, biegamy. Raz, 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 raz. O, i cappuccino tutaj jest, ciociola. Właśnie ciociola przemyślała sobie to, co ja powiedziałem na tym jednym filmiku o cappuccino, <laughs> że stoi troszkę na krzywy ryj, jak tam u dziadków. I następnego dnia cappuccino poszedł na normalny padok dla kucyków, a nie dla jakichś tam dla dziadków. O, i właśnie idzie przed nami. Zobaczcie, jak ładnie sobie chodzi. Tutaj można rozwinąć skrzydła. O, a tutaj ten niedobry biały kucyk, bielik, co mi kopa sprzedał kiedyś, jak film kręciłem. Zobaczcie, no. Kładzie uszy po sobie. Lepiej do niego nie podchodzić. Dobra, idziemy szukać dalej chmurki, zobaczymy, co tam się dzieje. A tutaj mamy też jakąś zebrę. Zebrę mamy też jakąś w stadzie, widzę. Co tam, cappuccino? Jak tam twoje kopytka? Pokaż, jak stawiasz nóżki. O, jak ładnie tutaj masz miękko. O, leci. Leci chmurka. I prosiaczek chyba, tak. No. Musi wszystko obwąchać, wszystko sprawdzić. No. Gdzie tu najlepsze siano jest? Przy którym stanowisku? Jeszcze podejdę na chwilę do niej i zaraz skończę ten filmik. No chodź, pokaż tu się jeszcze. Pokaż tu się jeszcze jeden raz. No. Zobaczcie, jaka ładna chmureczka. Jak ładnie wygląda w tym czerwonym kantarze. Dawaj, dawaj. Biegamy, biegamy, biegamy. Ruchy, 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 ruchy.
O, z tym się może zakumplujesz kolegą. Z tym się może zakumplujesz. Zobaczcie, jaka jest miła, podchodzi, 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 nie ucieka. Jeszcze raz dziękujemy za pomoc dla Chmureczki. Zapraszamy 12 lipca na dzień otwarty. Pa, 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 cześć.